Cześć, dzisiaj odpowiem Wam na pytania, które z mojej prośby umieściliście na moim fanpage'u na Facebooku, dlatego warto tam zajrzeć. Zapraszam. Czy chodzisz na mecze? Szczerze powiem, że nigdy nie byłem jeszcze na żadnym meczu, ale kiedy Polska osiągnie Mistrzostwo Świata, na pewno się wybiorę. Jak jest z cenami aut, motocykli, skuterów i tak dalej? Na to pytanie odpowie Ci najlepiej internet. Tutaj masz jedną stronę, tutaj masz drugą, a tutaj jest trzecia, na której możesz znaleźć informacje dotyczące cen wszystkich aut, motocykli i skuterów, jakie Cię interesują. W jakiej cenie są fajki? Papierosy są tu bardzo drogie, za dużą paczkę Marlboro zapłacimy 8 funtów, za małą, czyli 10 papierosów w paczce, zapłacimy 4 funty. Dlatego opłaca się kupić w Polsce i przywieźć tutaj i sprzedawać, bo w Polsce za paczkę zapłacimy 2 funty, a możemy ją tu spokojnie sprzedać za 4 i kupców znajdzie się naprawdę wielu. Czy łatwo sobie poradzić w wieku 17 lat na wyspach? Naprawdę nie radzę Wam przyjeżdżać przed skończeniem 21 roku życia, ponieważ jeśli chcecie zarabiać rzeczywiście te 6,31, które jest aktualnie minimalną płacą krajową, musicie mieć skończone 21 lat. A poza tym, nawet jeśli chcecie kupić głupie sztućce w sklepie, musicie pokazać dowód, że skończyliście 18 lat, więc naprawdę jest dużo, dużo utrudnień. Ludzie jakich narodowości są najbardziej przyjacielscy? Zdecydowanie Polacy, Rosjanie i Czapaci. A tak na serio, to według mnie są najbardziej przyjacielscy Hiszpanie. Czy warto wyjechać i tam żyć? Zdecydowanie warto, bo pomijając już kwestię samych pieniędzy, nabywamy bardzo, bardzo dużo doświadczenia. Możemy się poduczyć języka i poznać wiele różnych kultur, a także zmienić trochę nasze polskie myślenie. Przynajmniej moje się bardzo, bardzo zmieniło. Czy warto po maturze lecieć w ciemno? W ciemno nigdy nie warto lecieć, bo to jest zbyt duże ryzyko. Dlatego przed wyjazdem najlepiej jest w ogóle zdobyć doświadczenie już w Polsce, a potem się dobrze, dobrze doinformować przed przyjazdem. Czy bardzo Twój poziom angielskiego się zmienił w tak krótkim czasie? Zdecydowanie bardzo się zmienił, bo kiedy tu przyjeżdżałem, ledwo wydusiłem dwa zdania. Teraz komunikuję się po angielsku codziennie, wypełniam papiery po angielsku codziennie i wszystko w zasadzie robię po angielsku, dlatego tak, to bardzo dobry sposób na naukę wyjechać. Jakie są ceny imprez i czy jest polskie piwo? O cenach imprez wspomniałem w ostatnim odcinku, a polskie piwo jest dostępne praktycznie w każdym sklepie. Dokładnie tyskie jest chyba najbardziej popularne. Można dostać również Lecha, nawet Kasztelana widziałem, więc poczujecie się jak w domu. Po jakim czasie pracy za najniższą krajową można dorobić się własnego mieszkania?
O chłopie, aż tak dobrze to i nie jest. Według mnie za najniższą krajową nigdy nie dorobisz się własnego mieszkania, chyba że weźmiesz je na kredyt. I będziesz wtedy miał mniej więcej na spłatę tego kredytu. Pamiętaj, Anglia to nie Ameryka. Jak wygląda sprawa z zasiłkiem dla bezrobotnych rodzin etc.? No to ładnie. Zwykle ludzie chcą przyjeżdżać do pracy za granicą, a nie stać się bezrobotnymi. Dobre pytanie, ale tak na serio odpowiem na nie w poradnikach. Powiem wszystko na temat różnych bonusów dla bezrobotnych. Czy biura pracy za każdą pracę dają najniższą stawkę? Na przykład kucharze, jak to działa w gastronomii, jeśli ktoś ma już kilka lat pracy w PL za sobą? Ogólnie gastronomia, opowiedz coś o tej branży. Gastronomia jest bardzo, bardzo popularna tutaj przynajmniej u mnie w Brighton i ogólnie chyba we wszystkich większych miastach. Wiadomo, ludzie od zawsze jedli, jedzą i będą jeść, więc tak samo jak informatyka, to jest przyszłość i w gastronomii płacą więcej, zdecydowanie więcej niż płaca minimalna. No chyba że jest to praca w McDonaldzie czy w czymś, coś w tym stylu, ale jeśli jesteś kucharzem i pójdziesz do dobrej restauracji, to na pewno dostaniesz godziwe pieniądze. Czy wszyscy płacą minimalną krajową? Czy dużo osób na boku pracuje? Na pewno nie wszyscy płacą minimalną krajową. To wszystko zależy od tego, do jakiej pracy pójdziesz i jakie masz umiejętności. Więc możesz zarobić naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, albo bardzo, bardzo mało, nawet mniej niż minimalna krajowa, bo co jest śmieszne, jeśli tutaj pracujesz na czarno, zwykle płacą ci mniej niż na umowę. Dlatego spotkałem się z ogłoszeniami pracy bez umowy za 4 funty za godzinę. Skandal. Czy spotkałeś się tam z objawami chuligaństwa, złodziejstwem, jakieś patologie na ulicach i tym podobne? I czy ludzie są tam rzeczywiście bardziej tolerancyjni, uśmiechnięci, pozytywnie nastawieni do życia od Polaków? Objawy chuligaństwa można spotkać wszędzie, w każdym kraju, tylko po prostu tutaj jest ta różnica, że ludzie zwykle do innych, którzy niczym nie zawinili, są bardzo tolerancyjni, są bardzo uśmiechnięci i nie szukają zwady. Ale oczywiście między sobą jakieś grupki się tam czasem biją, ale bardzo, bardzo rzadko spotykam takie sytuacje, więc... O, ostatnio wczoraj jak wracałem z pracy, widziałem jedną dwunastolatkę, która wyzywała 4 ochroniarzy. Później jeszcze piąty dobiegł i to dosyć komicznie wyglądało. Który bank polecasz? Jaką sieć telefoniczną i jaki internet?
Nie mam za bardzo porównania w tych trzech kwestiach, bo praktycznie odkąd tu przyjechałem, mam wszystko od tych samych dostawców, dlatego konto w banku mam w Lloydsie i nigdy nic się nie stało takiego, żebym mógł tego nie polecić, więc jest bardzo dobry. Sieć telefoniczną mam w Three Mobile i jest bardzo tania, no i sprawna. Zasięg jest praktycznie wszędzie bardzo dobry. A jeśli chodzi o internet, dobry jest bardzo Virgin Mobile, więc ta trójka wygrywa. Ile przeciętnie kosztuje pizza bądź kebab? Pizza na przykład w restauracji Donatello, którą bardzo polecam, bo jest tania i dobra. Tam płacimy 7 funtów i możemy wybrać sobie dowolną pizzę i dowolny deser. A jeśli chodzi o kebab, kosztuje on 3 funty mały, duży 4. Ile kosztuje siłka tygodniowo i miesięcznie w UK? Mogę Ci powiedzieć, ile kosztuje siłka miesięcznie w Brighton. Kosztuje ona dokładnie 30 funtów i jest naprawdę wypasiona, więc drogo to nie jest, a można naprawdę przytyrać. To już by było wszystko na dzisiaj. Planuję więcej filmików tego typu, dlatego zadawajcie pytania w komentarzach pod filmikiem, a także na moim fanpage'u na Facebooku. Warto tam zajrzeć. Na razie.